Twoje wynagrodzenie. Kto więcej zbiera, zarabia też więcej. System wynagrodzeń Karls zapewnia, że dobre wyniki zostaną wynagrodzone. Żeby to wyjaśnić, musimy opracować cztery pojęcia. Wynagrodzenie podstawowe, wynagrodzenie akordowe, wynagrodzenie godzinowe oraz wynagrodzenie minimalne. Ale jedno po drugim. Wynagrodzenie podstawowe. Każdy zbieracz dostaje u nas piętnaście euro za dzień pracy, niezależnie od ilości zebranych truskawek. Za każdy zebrany kilogram truskawki pierwszej klasy płacimy na polu siedemdziesiąt pięć centów, na Stelli natomiast trzydzieści centów. Wyniki w zbieraniu mogą oczywiście się zmieniać z dnia na dzień. To zależy na przykład od pogody lub przebiegu zbiorów. Średnio nasi zbieracze przynoszą osiemdziesiąt kilogramów dziennie. Licząc w euro wygląda to tak. Za prace godzinowe, na przykład wyrywanie chwastów, płacimy dziewięć euro osiemdziesiąt pięć centów za godzinę pracy. Tutaj przykład. Licząc w euro wygląda to tak. I tak obliczane jest Twoje wynagrodzenie codzienne z sumy wynagrodzenia podstawowego, wynagrodzenia akordowego oraz ewentualnie wynagrodzenia godzinowego. Tak możesz u nas pracować do dziewięćdziesięciu dni. Średnio nasi zbieracze zarabiają cztery i pół tysiąca euro w ciągu sześćdziesięciu dni. Na Twoje wynagrodzenie składa się wynagrodzenie podstawowe, wynagrodzenie akordowe i wynagrodzenie godzinowe. Ale co z wynagrodzeniem minimalnym? Do tego trzeba zestawić czas pracy w stosunku do zarobków. Jak już zostało wcześniej wspomniane, nasi zbieracze zarabiają u nas cztery i pół tysiąca euro w ciągu sześćdziesięciu dni. Średnio pracowali na to trzysta siedemdziesiąt pięć godzin. To daje nam zarobki w wysokości średnio dwanaście euro na godzinę pracy. Oczywiście niektórym zbieraczom wychodzi mniej, a niektórym więcej. Ale obojętnie jak długo u nas pracujesz albo ile łącznie zarabiasz, płacimy zawsze wynagrodzenie minimalne. Lub więcej. Sprawdzamy każdy pojedynczy przypadek. Może to wyglądać tak. dziesięć euro jest ponad wynagrodzeniem minimalnym. Super! piętnaście euro również jest ponad wynagrodzeniem minimalnym. Świetnie! sześć euro sześćdziesiąt sześć centów za godzinę niestety nie sięga wynagrodzenia minimalnego. Godziny pracy są wtedy obliczane zgodnie z wynagrodzeniem minimalnym w wysokości dziewięć euro osiemdziesiąt pięć centów. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim przewidujemy zmiany dotyczące wysokości wynagrodzenia minimalnego. Do trzydziestego czerwca wynagrodzenie minimalne będzie wynosić dziewięć euro osiemdziesiąt pięć centów za godzinę pracy. Od pierwszego lipca wzrośnie do dziesięciu euro i czterdziestu pięciu centów za godzinę pracy. Dokładniejszych informacji dotyczących czasu pracy i przerw dowiesz się w elementarzu zbieracza.